Witajcie dzieci na pierwszej lekcji latania. Nazywam się profesor Krucz. Dzisiaj nauczymy się wchodzić na miotłę. Zróbcie grupy po trzy osoby i niech każda grupa będzie mieć jedną miotłę.
Dobra, udało mi się cudem zdobyć miotłę.
Harys, jak to zrobiłeś? Przecież tam było tyle osób, które dosłownie biły się o miotłę.
Biłem się z nimi.
Dobra, więc skoro już wszyscy macie miotły, to możemy zaczynać. Niech pierwsza osoba stanie i położy miotłę po prawej stronie. Następnie niech powie do mnie, a gdy miotła się uniesie, należy na nią wskoczyć.
Dobra, no to kto pierwszy?
Moim zdaniem najgłupszy powinien zacząć.
Mówisz o sobie czy o Harysie?
No jasne, że chodziło mi o Harysa.
Skromnie!
Och, jaki głupi ten Harys. Miał powiedzieć do mnie, a nie skromnie.
Roman, ty wcale mądrzejszy nie jesteś. Pamiętam, jak dzisiaj chodziłeś po całej klasie, się pytając, co to jest lekcja organizacyjna.
Proszę pani, to zaklęcie chyba nie działa.
Harys, ale ty głupi jesteś. Nie dość, że powiedziałeś skromnie, a nie do mnie, to jeszcze masz miotłę na odwrót i nie po tej stronie, co trzeba.
Dobra, dzieci, musimy już kończyć tą lekcję. Odstawcie miotłę na swoje miejsce i wróćcie do szkoły.
Witajcie dzieci na naszej pierwszej lekcji geografii. Nazywam się profesor Jacek Mobil. Dzisiaj mamy lekcję o miastach w naszym kraju.
Ej, Roman, Roman, pomożesz mi dosięgnąć tamtą książkę?
Harys, przestań się interesować jakąś książką. Tylko skup się na lekcji, bo zaraz nie będziesz wiedział, jakie mamy miasta w naszym kraju.
Znawstwo miast nie jest mi potrzebne do życia.
Ej, Roman, co ten Harys znowu wyprawia?
Sam nie wiem, zamiast zajmować się lekcją, czyta jakąś durną książkę.
Harys, co ty wyprawiasz?
A co tam się na końcu dzieje? Proszę do odpowiedzi. Dobrze, więc najpierw Harys. Które miasto z naszego kraju ma najwyższą górę?
Wieśniaków.
Jaki zaś wieśniaków? Roman, albo odpowiadasz, albo oboje dostajecie jeden.
Ravel.
Dobrze, jest akurat koniec lekcji, więc możecie wyjść z sali, ale następnym razem nie rozmawiajcie, chłopcy.
Harys, co to miało być za wygłupienie się na lekcji? Mogliście z Romanem jedynki dostać.
Harys, masz mi to w tej chwili wytłumaczyć. Harys,
Chłopie, chłopie, wyłaź stąd.
Nie no, Harys, ty na serio jesteś głupi i ciągle się wygłupia. Harys, nie chcę się przyjaźnić z takim głupcem jak ty.
O, super. Teraz w spokoju mogę sobie czytać książkę i żaden Roman nie będzie mi w tym przeszkadzał.
O, hej Roman, czy coś się stało?
Wyobraź sobie, Roman, że już nie jestem przyjacielem Harysa.
A dlaczego?
Bo Harys jest głupi i będziemy mieć tutaj przez niego problemy.
A, no w sumie racja.
Może poszukamy nowego przyjaciela, żeby być trójką fajnych znajomych.
A może dołączymy do innej grupki chłopców?
Tak, to dobra myśl.